No cześć, jestem Neken i witam was w grze Case Online. Ta gra wyszła chyba w tym miesiącu, jak się nie mylę, i jest bardzo ciekawa. Ja przed chwilą zagrałem dwa mecze i jest tak, jest ten znowu problem, że mam ogromny ping, nie wiem, o co chodzi. Ja sobie może tę giereczkę trochę podciszę. I jest to coś w stylu tego Case'a 1, tylko ja Case 1 w ogóle nie ruszałem. Ani razu nie zagrałem. Więc to jest po prostu takie coś, jak jest w tym FNAFie na Robloxie. Że mam po prostu uciec jako chowający się. O! I to jest ta sama ta, czyli są na przykład jak w tym FNAFie w Robloxie jest ten Survivals, czyli Gregory. Tam Humans i są animatrony. No tutaj jest jeden, chyba nie grałem na dwóch, bo da się chyba na dwóch grać. Nie wiem za bardzo. O, to jest kolega jakiś, on popyla do mnie. Kurde, źle. To jest jakiś właśnie animatron dziwny, który jakoś zamienia się w gracza, nie wiem, dziwne to jest. I na to wygląda, że to jest po <laughs> prostu już koniec. Ale jaka to jest postać, bo bardzo chcę spróbować. Dobra, no zabij już, no zabij już. Nie masz co się kitrać tu. A co to jest? Jakiś świder? Co to jest? A. Nie żyje? <laughs> Co? On awka nie umie zabić. O, Animatronics win. Dobra, no to <laughs> widzimy się w drugim meczu. To było bardzo szybko, ale chyba jest ten problem, że tu gracz nie ma po prostu w tej grze. A całkiem fajna jest, tylko są problemy z kucaniem. O, kolejny meczyk jest. <clears throat> Teraz są trzech graczy. Dobra, trzech graczy żyje, to może ten awk jest teraz animatronem. Możliwe w sumie. Dobra, no to tak naprawdę w tej grze <laughs> chyba nic nie ma do roboty. Mam po prostu przez 5 minut chillować sobie bombę i nie zginąć. Cóż to są za jakieś... To jest Bullseye. Bardzo ciekawa nazwa. <clears throat> Dobra, no to przydałoby się skonfrontować z tym gościem. Tylko właśnie, no to jest ten problem, że te serwery są na jakiejś kurde Białorusi. Ja mam 176 pingu. To jest właśnie najgorsze. Każdy mecz, który zagrałem, jest albo z jakimś Rosjaninem, albo... O, idzie tu. To jest jakiś byk. Strzelę mu w łeb centralnie. Chodź tu. A. <laughs> Okej. Nie skupił się na mnie. Weź się, kucnij tu. Okej. Weź mnie to zamknij. Ja będę podglądać tu zza okienka. <clears throat> On się tam... Ja widzę jego rogi. O, ktoś tam umarł. O. On idzie tu.
A, dostałeś. Dobra, ja uciekam. To jest moja czas na ucieczkę. Dobra. I mam 60 sekund na przeładowanie mojego magicznego tasera. A, tu nie mogę przejść. A ty kto, kim ty jesteś? <laughs> O, można kucać tak fajnie. W ogóle odkryłem, że to jest zoom w paralizatorze. Dosłownie ja mam zooma na paralizatorze. O. Ja tutaj się ukryję, bo tu mnie nikt nie znajdzie mnie tu. O kurde, ktoś tam umarł. No ale no spokojnie, nic się nie stanie. On sobie tam gdzieś chodzi w tym holu. Też nie odkryłem żadnego ustawienia, żeby zmniejszyć sobie grafikę. O kurde. <laughs> Bym zminimalizował tą grę. Graphics. I to są jakieś tekstury, anti-aliasing. Mogę jakoś wywalić tego motion blura, bo on mi trochę przeszkadza. Dobra, sobie grafikę sobie zmienię. O. Co się stało? Dobra. Ale nadal mam ten motion blur taki przesadzony, bo nie powinien aż tak być duży. Dobra, idzie tutaj do mnie pewnie, więc ja po prostu mu strzelę i ucieknę sobie gdzieś dalej. Ile osób żyje? A, ten Rosjanin. O kurde, tu leży ktoś. To nie jest za dobry. To nie jest za dobra rzecz. W ogóle to jest jakiś bardzo ciekawy pies tam. O, mnie tutaj nie ma. O, dziękuję bardzo. Czy jak użyję inteligencji, jak go tak zrobię, że on zobaczył mnie. O kurde. To nie jest dobry wybór chyba. O kurde. <laughs> Zamknąłem się centralnie z nim. O nie. Kurde. <laughs> Co tu się stało? Nie wiem, zamykam ci przed głową to. <laughs> Co tu się dzieje? Pomocy. Co jest? Co się stało? Ej, pomocy! Dorstak! 3 sekundy coś mi się stało. Co ci się odwala? On się mnie nie spodziewa tu. Ja tu będę stać. Tutaj nikogo nie ma. Nie spodziewa się, że ja tu sam. On myśli, że ja tam poszedłem. To jest obvious. O. To się nazywa 1000 IQ. Ja sobie tam... O cholipka. Tu mnie nie ma. 3 sekundy mam. Ja ci strzelę centralnie w łeb, jak tu się pojawisz. O kurde. Ja mam zeza w skrócie. A nie, on dostał. To łatwiutko. Dobra. Ja się zmywam. Kurde. Co krzyczysz? Ja zmywam, ja tutaj się tutaj... O!
Ale mu też coś, te kabelki, jakaś instalacja słaba jest. To jakiś gościu jest, to mogę go wskrzesić? Tak, dobra, mam Fortnite wskrzeszanie. 5 sekund, ja go wskrzeszę. Ja go wskrzeszę, to możesz go kolego zabić, wtedy będzie dobrze. O! <laughs> Co jest? Witam bardzo serdecznie. Tylko zaraz tu przyjdzie, weź, bo mnie zablokujesz. A ja nie mogę zginąć, bo jestem tutaj głównym bohaterem. Zobacz, ja cię mogę zamknąć tutaj. Kurde, nie trafiłem. Bym cię tam zamknął z nim, to tam byś się pobawił tam. A ja się gdzieś tutaj może pojawię. O! Tutaj kolega też jest taki trochę martwy. Tam kolega sztywny jest, trzeba mu pomóc. O, wygrana, łatwiutko. <laughs> Nie, ale ta gra to jest, kurde, jest taka świetna rzecz, tylko graczy nie ma, to jest ten problem i są zbugowane niektóre mechaniki i serwery się palą. Bo tam chyba kładą te chomiki do klatki i tam każą im napędzać te serwery. Ale gra jest, kurde, fajna. O, i kolejny mecz. Teraz jestem jakiś parametr... <laughs> Co ja trzymam w ręce? Co to jest? Ja minę mam jakąś? A witam bardzo serdecznie. Szkoda, że tu voice chatu nie ma. No. Chyba to jest mina, mi się wydaje. I co, ja mogę minę postawić sobie? Zaraz ją bardzo taktyczną miejscówkę postawię. Gdzie ta mina mogłaby pójść? Tutaj może. I faktycznie. O, cholipka. Co tu się stało? Ja minę postawiłem jakąś. Przeciwpancerną minę kumulacyjną tu dałem. O, tam kolega jest radością. Dobra, ja tutaj się ukrywam. Dobra, tam <laughs> okrzyki radości tak zwane. Kto jest? <laughs> Jak ja jestem animatronics? Jak? Halo, jestem paramedykiem, jestem, mam miny przeciwpancerne. O kurde. Ej, tu chyba <laughs> coś poszło nie tak. Czemu ja mam drużynę animatronics, jeżeli jestem medykiem? <laughs> Znaczy nie o to tu chodzi. Mogę się tu skitrać? Mogę się tu skitrać, co tu jest? A to jest nicość. Ja mogę się tu skryć? 44 sekundy i postawię kolejną minę przeciwpancerną. O! Tu popyla. <laughs> Okej. Okej. Coś tu było. Coś to było. <laughs> Ja nie mam pytań, co tu się stało, ale jak ważne, że działa. Czy tutaj skitram się, tutaj mnie tu nie ma. Jestem oczywiście w drużynach animatronics, więc... A cóż to jest tam? Jest... No, tamte policjanty były. No. Jest tu. Kucam, kucam. No nie! To jest dźwięk, jak się zamienia w tego łebka z mojej drużyny. To jest... Spy. Dobra, mina przeciwpancerna idzie tu. No nie, ja uciekam od siebie, bo ty jesteś fake. Uciekam.
Minę przeciwpancerną ci. O nie! Kurde, mnie goni tu. A, zeza masz, dobra, łatwo. Mina przeciwpancerna, szybko. Mina przeciwpancerna, dobra. Ja ci odkryłem twoje zamiary nikczemne. Ja się tu skryję? A cóż to? Mogę ściemnić, tylko bardzo mnie to ciekawi, czy te animatrony mają Night Vision. Bo jeżeli nie mają Night Vision, to jest dobra okazja, żebym właśnie te światła wyłączał, bo mnie tu nie widać. O kurde, to są drzwi, to jednak nie. Tutaj chlapocze. A mnie tutaj nie ma. Ja jestem tu. Tylko chyba jest... O, w moją minę przeciwpancerną weszła. To była moja mina przeciwpancerna. Ja się do niej przyznaję. A mogę was... Koledzy sympatyczni. O, cholipka. No, kurde. No nie, no ja nie żyję. Jakby ta gra trochę nie lagowała, jakby tak nie lagowała 1000 razy, to by było fajnie. Fajnie, jakby się nie lagowało wszystko po kolei. I też te drzwi są trochę dziwne. Ale dobra, <laughs> lecimy dalej. Jeszcze z dwa mecze może się uda. I który to był? Chyba to był ten... A, od razu się... Znów jestem paramedykiem, a teraz... O nie, to jest animatronem jestem. A co tu się dzieje? A teraz jest ten gościu jakiś... <laughs> Misiek polarny jest teraz w animatronach. A jestem He-Manem, o co tu chodzi? Ej, czyli tu nie ma noktowizji. A co to po prawej stronie? To są jakieś fale? Ale dobra, wy wszyscy zginiecie. Gdzie wy jesteście? Czuję się jak w Terminatorze jakimś. Gdzie wy możecie być, koledzy? Tutaj nikogo nie ma. Muszę patrzeć wszystkie rogi, bo oni się będą chować, tak jak ja w sumie. Tutaj was też nie ma. Mam 5 minut, więc nie powinno być aż tak słabo. A co to dwa jest? Nie wiem. Gdzie wy jesteście? O, słyszę jakieś tu pytanie, tylko właśnie fajnie, jakby mi się gra nie lagowała. O, witam serdecznie. O, ty gnojku mnie żeś sparalizatorował. No ale to jest twój koniec. Co? Aha, to ja też mam klikanko. Co? Prąd mnie kopnął. By ty tu jesteś, wiem o tym.
Dobra. Nie mam tej umiejętności, która pokazuje graczy. Co to dwa jest? Aha. A, ja mogę tak skoczyć magicznie. Tylko co to daje, jeżeli oni mnie zaznaczyli? Jakby... To mega dziwne jest. Dobra, gdzie wy jesteście? O, tu jesteście, pełną gromadą, dobra. Weź mi to otwórz. Tylko właśnie to otwieranie drzwi jest tak tragiczne, powinienem z buta wchodzić. No, kurde. Nie, ty już nie żyjesz. Ty już nie żyjesz. O kurde. Co? 14 sekund mam. Nie, ale to jest trochę dziwne, że jako ten animator mam jakieś dziwne rzeczy, które mnie spowalniają. Kurde. 5 sekund mam. I cię nie ma już. O, nie żyje, dobra. Sprądowała mnie, ale <laughs> tam leży. Co ja mogę zrobić? Mogę coś nacisnąć. Aha. Nie wiem. To jest chyba od odradzania, ale... Chyba nie powinno to mi się jeszcze pokazywać. No, coś tu jest nie tak właśnie z tymi drużynami. O, wy tu jesteście. To jest twój koniec. O, witam pana serdecznie. D, W, A, D, A, A. Łatwo, okej. Ej, to, a, czyli <laughs> jednak nie trzeba mieć szybkiego klikania, wystarczy to jak dziadek stary klikał i to też wystarczy. Ale to jest słabo zrobione. Dobra, jeszcze raz i będzie dobrze. Proszę jeszcze jeden taki krzyk i będzie idealnie. Dobra. <clears throat> Gdzie ty jesteś, ostatni kolego? Nie, nie słyszałem nic, kurde. A to chyba był inny. Ta, bo mi tego kota jakoś trafiła, ja chciałem tego innego. O, a nie, to śnieży te radio. Czy ja tu coś słyszałem? O, witam kolegę! S, A. Koniec! A, bo ten kolega jeszcze klikanką ma was i on to sfailował, dobra. A, network error, server travel failure, super. <laughs> Gramy ostatniego mecza. Bardzo ciekawa rzecz była, było minus 4 graczy na 5, okej, w minus idziemy, w debet. Dobra, te Kestrel 02 to był ten gościu i 25... O, no tak, cyrylicą już mnie zasypali. Cyrylicą, no ja niestety nie przeczytam. Jakby ktoś był na voice czacie, mógłbym się jako tako dogadać, ale... 5, coś 5, a że chcą pewnie 5 graczy. 4, 3, a nie, że startuje pewnie. 1 i co?
O kurde, jaki to administrator jest mocny, co jest? Oj, mam normalny ping, 90 pingu, super, mam najniżej pingu, jak może być. Jest świetnie, nie powiem. Jest bardzo dobrze. My to jak jeden mąż idziemy w jedno miejsce, żeby nas wszystkich ubił naraz, ale dobra. A, super cień po prostu. <laughs> Latający paralizator. Ej, koledzy, bo tu doors tak mamy, a to nie jest za miłe, jeżeli ktoś się dostanie niemiły. Tak, wszyscy idą za mną, centralnie każdy idzie za mną. Bo był jeszcze jeden kolega, tak. Może zamknę te drzwi? Jest jeszcze jedna klasa, co się nazywa chyba Pointer, czy jakoś tak? Nie wiem, co ona robi. Ale kurde, no fajnie mi się gra w tą grę, tylko właśnie no... To właśnie jak ja pochodzę trochę i kliknę Ctrl, to mnie tak właśnie buguje, to jest mega dziwne. A, jeszcze ten cień jest cudowny, paralizator sam jest. Dobra, my tam możemy sobie kitrać się. Ale no nie wiem, jak to działa z tym, bo jakby... O, tu jest. Co nie? Dostaniesz w głowę. A, nie, on jest friendly. Nie, co? Z tego się odwala. <laughs> Ja oczy tylko widzę czerwone. Czemu tego nie ma w Security Breachu bez RTX-a? To by było tak świetne, jakby te czerwone oczy były cały czas tak odpalone. Zobacz. O nie. A nie, on friendly jest, dobra. Ale ja tam nie podchodzę do niego. Ja nie podchodzę, bo jak mnie strzeli, to nie będzie za miło. Cyrylicą coś pisze, a ja nie rozumiem, koledzy. <laughs> Ja nie rozumiem. O, ktoś jest. Ale to idzie tu. Ja wam po prostu się tu zbieram. Jak mamy zginąć, to wszyscy razem. <laughs> Jak profilaktycznie dostał w łeb. <laughs> Dobra, uciekamy. Kolegę chyba zmodowaliśmy, teraz będzie chciał nas zabić. Chciał być friendly, ale coś poszło nie tak. Ja po prostu zamknę wam drzwi. Dobra, ja tu pójdę, bo ja nie ufam temu gościowi, ja nie chcę zginąć. Gorzej jak się na mnie skupi, bo powie, że jedyna osoba jest tutaj. A ja też mam taki trochę problemy z pingem, więc ja mam problemy z trafieniem, bo moja postać jest... O. Coś tu chodzi. A, tu kolega jest, ale ty nie jesteś moim kolegą na pewno. Ja od ciebie uciekam, bo ty nie jesteś moim kolegą. Albo jesteś kolegą, słyszę tuptanie. Witam pana. Dobra, czy jesteś moim kolegą, okej. No, tu jest on. Ja się może zmywam stąd? Bo on jest tutaj. A ja pójdę z prawej strony i będzie dobrze. I coś więcej cyrylicą pisze, czemu tu nie ma... Jakbym ja miał telefon, to bym wpisał, co tam pisze, bym to zeskanował, co oni piszą do mnie. Ale niestety jedyny telefon to jest ten, który mam na kamerze aktualnie. I co on pisze?
Gdzie ty tam jesteś? On jest właśnie friendly, to jest dobre albo niedobre. Pewnie na końcu będzie chciał nas wszystkich załatwić. Wszyscy tam po rosyjsku piszą. To jest rosyjski? Chyba rosyjski. A nie, ukraiński jest trochę inny. A czy to może czcionka jest po prostu jakaś taka magiczna? O, to jest... A on też friendly jest. To. Witam kolegów. Witam, witam. <laughs> O kurde, nie spodziewałem się, że oni dodali takie coś, że widać movement głowy. O, coś tam o animatronikach piszę, bo ja coś <laughs> po długości tekstu. Ale kurde, fajnie, że te oczy właśnie tak świecą się. Mina gazowa, <laughs> no nie! Kurde, ucieczka, on gaz wypuścił. <laughs> Ewakuacja szybka. Ale jeszcze tam dostał chyba w łeb. No to podpucha to była. On chciał nas zagazować wszystkich. Dobra. Ja tutaj się skryję na sam koniec mapy w prawym górnym rogu mapy. Bo gdzie ja jestem? Ja jestem w tym... A to nie, jeszcze można dalej pójść. A to ja idę dalej. Tak, dobra, idę jeszcze dalej tu. Wtedy ja będę... Gdzie ja jestem? A, jestem w tym miejscu. Po lewej od tego... Ktoś tam się bardzo dobrze bawi. Dobra, ja sobie tutaj gdzieś pójdę. Ale ciemnica. A, i dobra, jestem w tym miejscu, gdzie ja chciałem być. Zgaszę światło. O kurde, jak tu ciemno jest. I mnie nie ma. Mnie tutaj nie ma. Ja mam chill out. I to jest koniec. Zero. Wygrano, dobra. Survival win. I tym akcentem zakończę odcinek. O, jeszcze <laughs> ktoś tam się wydarł. Dobra, <coughs> spokojnie. Dobra. Panowie, ja tu już chcę do menu wrócić sobie na spokojnie. Disconnect. Disconnect. O, dobra, za drugim razem poszło, okej. I to był Case Online. Szczerze, bardzo fajnie mi się grał, tylko jakby ten ping był normalny i te kucanie jakby było trochę lepsze, I ten wiatrak na Bluetootha się niczego nie trzyma. Tu kabla nie ma. Nie no, super wiatrak na Bluetooth.